Uwaga, proszę Państwa, jest to ostatnia szansa Squadbusters. Wiem, że Squadbusters nie cieszy się wielką popularnością wśród Was, ale nie wiadomo, co z tej gry za jakiś czas może wyniknąć. Może naprawdę zyskać wielką popularność, a już nie będziecie mieli takiej okazji, więc jest to ostatnia szansa od 7 sierpnia, żeby zdobyć do 14 sierpnia, żeby zdobyć po raz ostatni, odblokować Transformersy, czyli Optimusa Prime'a oraz Elite 1, zagrać specjalny tryb Unicorn Attacks oraz zebrać skórki, emotki robotów, zanim to wydarzenie zniknie na zawsze. Będziemy nadal mieli dostęp do tych jednostek, do wszystkich skórek, do wszystkiego, nadal będzie to nasze, ale już nigdy ich nie będzie można zdobyć. Transformersy będą już zamkniętym rozdziałem, więc ostatnia szansa, żeby zdobyć te dwa Transformersy. Do tego macie tutaj pełno emotek, no więc pograjcie sobie tydzień, zdobądźcie, a kto wie, co może być za miesiąc, pół roku, za rok. Może ta gra nagle wybuchnie wielką popularnością. Gry Supercella mają to do tego, że czasami zaliczają wielki dołek, a potem nagle jak Feniks z popiołów wracają, więc żebyście tego później nie żałowali. Ja was ostrzegałem, więc do dzieła. Optimus Prime i Elita od 7 sierpnia do zdobycia po raz ostatni w tej grze. Trzymajcie się, na razie, cześć.